Dzisiaj dostaliśmy jeszcze świeżutkie informacje o rozdziale czwartym w sezonie drugim, nowe informacje o Mega Legit i powiem Ci dokładnie, jak będzie wyglądał karnet, czego możesz się spodziewać, główne motywy, mapa i parę innych rzeczy, jak bronie, które pojawią się i będzie to naprawdę gruby sezon, ale na początek łapka w górę, subik, bo wbijamy 100 tysięcy subów, a jest również konkurs, chcesz wygrać Paysafe Carda, zobacz, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar w sklepie, jesteś turboszefem, subik, follow na Instagramie, Twitchu i komentarz pod wczorajszym filmem z twoim nickiem z Instagrama i losowanie już niedługo na live, a my lecimy z tematem. Pierwsze co, dzisiaj do sklepu wszedł Creed, oczywiście ten skin, jak wiecie, ostatnio miał swój turniej i dostał on również gwarantowane darmowe prezenty dla wszystkich graczy. Jeśli chcesz zrobić te zadania, wbij sobie do gry i wczoraj o 15 one weszły, musisz zrobić tylko proste 5 zadań i dostajesz gwarantowaną nagrodę, ale również ten skin dzisiaj pojawił się w sklepie Fortnite, możesz go kupić z kodem SayKamstar i nie wiadomo, jak długo będzie on dostępny, prawdopodobnie do okolic końca tego sezonu. Jest to oczywiście skin ze współpracy i nie wiadomo, jak często będzie wracał, może będzie jakiś OG, jak na przykład Travi. Druga mega kwestia to poznaliśmy motyw praktycznie całego nowego sezonu i wszyscy topowi leakerzy potwierdzają, że jest to praktycznie na 100%. Cały motyw będzie opierał się na futurystycznym neonowym mieście albo stylu i może to być wzorowane na przykład na Neotiltedach, przynajmniej tak niektórzy w tym momencie sugerują. I co ciekawe, również będziemy mieli nawiązania do futurystycznej Japonii, jak i również samej Japonii. Nawiązania wzięły się stąd, że jakiś czas temu na mapie pojawiły się bambusy i dużo właśnie osób sugeruje, że będziemy mieli po prostu jakiś biom, cały na przykład w formie Japonii, na przykład właśnie z kwiatem kwitnącej wiśni, bambusami, że po prostu tak jakby wiosenno-japoński jakiś biom. No i tutaj również mówi się o tym, że po prostu będzie to futurystyczna Japonia i wtedy na przykład jakieś miasta mogłyby być przerobione, jak w sezonie 9 rozdziału pierwszego, gdzie mieliśmy na przykład Neo Tilted Tower, czyli całą taką futurystyczną jakby lokację, albo na przykład Mega Mall, czyli właśnie również sklepową stodołę przerobioną na ten styl i tutaj możliwe, że również poszczególne lokacje z tego obecnego sezonu, na przykład Cytadela czy jakieś inne, zostały przerobione właśnie w ten sposób, ale co ciekawe, to nie koniec, dlatego że jeszcze leakerzy sugerują, że dostajemy jeszcze jedną nową lokację, która wejdzie do gry, która jest dosyć mega OG, chodzi o Lucky Landing, czyli pagody pomyślności. Najstarsi gracze mogą kojarzyć tą lokację, bo była ona na samym początku gry w rozdziale pierwszym. Była to lokacja właśnie nawiązująca do Azji, właśnie Japonii, gdzie mieliśmy lokację z kwiatem kwitnącej wiśni i kilka takich japońskich domków dookoła. Teraz może być to podobnie i nie wiadomo właśnie, czy wrócić na przykład w zwykłym stylu, czyli takim jak kiedyś, tylko troszkę odświeżona lokacja, czy może też będzie to przerobione na przykład na motyw neo czy futurystyczny, byłoby to na pewno ciekawe i faktycznie ja cały czas jestem w team, no że do Fortnite'a wrócą stare OG rzeczy, jak na przykład nawet Spazik czy jakieś stare lokacje, dlatego że zauważcie jedno, Fortnite praktycznie od początku tego rozdziału sugeruje nam cały czas powrót do OG tematów. Ostatnio wrócił karabin wyborowy, który jest z początku Fortnite'a, jak i również rewolwer. Co ciekawe, wcześniej wrócił na przykład Heavy Pompa czy Heavy Sniper i również wróciły jeszcze inne rzeczy, których mega dawno na przykład w Fortnite nie było, albo są one od początku Fortnite'a również. Zobaczcie, że sam motyw jest właśnie takim średniowieczem i jedna story mówi o tym, że Fortnite zaczyna od początku, bo tak mówił w sumie jeden właśnie z twórców Epica, no że Fortnite generalnie nie jest grą, która będzie miała jakieś totalne zakończenie, tylko jest to taka pętla, że cały czas na przykład idziemy do przodu, a potem jest wielki reset I znowu zaczynamy od początku i tutaj ten motyw faktycznie by się zgadzał, czyli właśnie znowu zaczęliśmy od początku, średniowiecze i tego typu sprawy, a następnie Fortnite resetuje całą grę, no i po prostu lecimy właśnie dalej i cały czas przyspieszamy, tak jak to było w poprzednich sezonach, potem jest nowy rozdział i znowu jest jakiś wielki reset, przynajmniej taki jest obecne założenie Fortnite'a i moim zdaniem faktycznie możemy doczekać się jeszcze więcej starych rzeczy, lokacji czy jakichś broni, które byłyby nawiązaniem do rozdziału pierwszego, czy totalnie OG Fortnite'a i myślę, że byłoby to fajne, chcielibyście spaza, dajcie znać w komentarzach, a może wreszcie się go doczekamy, tak samo w sumie jak Skara. Kolejna sprawa, to do gry trafią nowe przedmioty, a dokładniej nowe bronie, z tego co wiadomo ma pojawić się nowy pistolet w Fortnite, jak również nowy shotgun, na razie nie wiadomo, jak będą one wyglądać, aczkolwiek leakerzy potwierdzają, że faktycznie one się pojawią. Osobiście powiem, że myślę, że dużo więcej broni wróci, albo po prostu się pojawi, no bo oczywiście nowy sezon równa się nowe bronie, nowe motywy, no i pewnie będzie tak zrealizowane. Do tego przypominam wam jeszcze, że futurystyczny motyw nie tylko występuje dokładnie właśnie w tym motywie na mapie, ale również występuje on w motywie karnetu i całych skinach. Dlaczego? Dlatego, że jeśli zwrócimy uwagę na skiny, które wam zlikowałem, które będą w karnecie, czyli dokładnie te, które widzicie, czyli na przykład pan Jaszczur, czyli na przykład właśnie pani Króliczka, ziomek w masce, czy inne skiny, które tutaj widzicie, wszystkie są w takim nowoczesnym w miarę stylu, więc potwierdza wam się ten temat, bo najczęściej Fortnite, jeśli robi jakiś styl, to również jest to właśnie cały sezon wraz również z rzeczami karnetowymi, także możliwe, że właśnie te skiny nam się jak najbardziej potwierdzą i również nie będą to ostatnie skiny w tym stylu, dlatego że Fortnite może cały czas oczywiście dać jeszcze takie skiny, na przykład po prostu do sklepu, żeby je kupować, ale również mówi się o jeszcze jednym ważnym motywie, jest to Attack on Titan, bo przypomnę wam, że zlikowali już likerzy, że podobno sekretnym kolaboracją, sekretnym skinem będzie właśnie ziomek z Attack on Titan, czyli takiego anime, które ma pojawić się teraz w Fortnite i niektórzy likerzy sugerują o tym, że będziemy mieli właśnie dostępny cały motyw z tym kolabo, części się to podoba, części nie i można to troszkę porównać do Marvela czy na przykład innych kolaboracji, dlatego że podobno dostajemy specjalny item, który może być grapplerem, no właśnie z tego kolabo, wtedy na przykład nie mielibyśmy młotków, tylko mielibyśmy grappler i nie wiadomo, czy działałby on tak samo jak Spiderki, czy jakoś inaczej, ale również ciekawostka, że niektórzy likerzy sugerują, że moglibyśmy dostać również lokację nawiązującą do tej właśnie całej uniwersum tego anime i faktycznie mogłoby się to wydarzyć, bo przypominam, że Fortnite przy takich dużych kolaboracjach często dawał lokacje, na przykład taką lokację mieliśmy właśnie w Batmanie, gdzie DC weszło do Fortnite'a wraz z różnymi przedmiotami i ogólnie to kolabo będzie mega interaktywne prawdopodobnie, tak samo jak właśnie kolabo na przykład z Dragon Ballem czy My Hero Academią, tylko tutaj jest jeden duży minus, że niestety jest to anime i niestety gracze Fortnite w dużej części tego nie lubią i moim zdaniem jest to troszkę dziwne, że Fortnite znowu praktycznie sprzedaje cały sezon właśnie jakiejś konkretnej firmie, no i może niezbyt to się dobrze odbić na Fortnite, bo przypomnę wam, jaki hejt był, no właśnie na te wszystkie przedmioty Dragon Balla czy My Hero Academy i niestety tym razem chyba Epic troszkę bardziej kładzie znowu pieniądze nad graczy, co jest troszkę smutne, ale oczywiście zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejna kwestia to brak niestety eventu, z tego co się dowiedzieliśmy, dalej nie ma żadnych informacji o evencie i wszyscy youtuberzy, którzy wam mówili, że na 100% będzie, bo dalej mam takie codzienne pytania, niestety was oskamowali, także event się nie odbędzie I też nie ma kiedy on się odbić. Dlaczego? Dlatego, no, że nie oszukujmy się, sezon startuje już 8 marca, czyli dokładnie w tą środę, no i też nie ma kiedy tego eventu zrobić, żeby był event, wcześniej musiały zostać dodane jakieś pliki gry, no i musiałoby się zacząć coś dziać, w tym momencie się totalnie nic nie dzieje, zostało dodane tylko urządzenie, które i tak praktycznie o niczym nie świadczy, więc na event się nie nastawiajcie. I tutaj niektórzy właśnie pytają, kiedy wystartuje nowy sezon. Z tego co wiadomo, wystartuje on w najbliższą środę i nie będzie żadnej dużej przerwy technicznej typu czarna dziura, kilkudniowej, raczej będzie to wyglądało w ten sposób, że po prostu w środę Fortnite zrobi przerwę techniczną, a następnie będziemy już po kilku godzinach mogli grać w Fortnite'a, przynajmniej tak jest to zaplanowane i tak powinno się to wydarzyć. Od razu będziemy mogli kupić karnet bojowy oczywiście, a osoby, które skorzystały z mojego triku z ekipą, będą miały ten karnet totalnie za darmo, także warto sobie go zastosować i kupić najwyżej z kodem SayKamstar teraz ekipę, żeby nie przegapić darmowego karnetu. No właśnie z tym jeszcze często pytacie o skina jaszczura, który został też zlikowany z karnetu. Ten skin w tym momencie nie ma żadnych nawiązań, jedyne co o nim wiemy, to że będzie pewnie w karnecie i możliwe, że będzie gdzieś tam na początku, bo jest to taki troszkę zwykły skin, ale również ciekawostka, że ten skin został zlikowany już przy ostatnich zadaniach, czyli sekretnych i nie wiadomo, czy te sekretne zadania, gdzie mamy właśnie specjalne namierzanie jakichś tam miejscówek, nie dadzą nam więcej przecieków na temat nowego sezonu, aczkolwiek w tym momencie nikt czegoś takiego jeszcze nie rozkminił, ale ciekawostka, no że jeszcze mamy jednego skina, Drifta, który będzie w karnecie bojowym. Ten skin jest to ten ziomek w masce i z tego co wiadomo ma on zawierać bardzo dużo styli i to może świadczyć o tym, że skin może znajdować się na przykład na początku karnetu. Dlaczego? Dlatego, że najczęściej skiny, które zawierają dużo właśnie styli, są na początku i możemy je progresywnie odbierać podczas całego karnetu czy wykonywania jakichś tam zadań i tutaj możliwe, że będziemy mieli różne style i na przykład jednym stylem może być ziomek bez maski, przynajmniej tak mówi jeden z leakerów. I taka ciekawostka, że ten skin Drifta po prostu pochodzi z oficjalnych ankiet Fortnite'a i jest on praktycznie na 100% potwierdzony, w sumie jak reszta karnetu. I czy te leaki generalnie są legit? Tak, są legit. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Kiedyś często było tak, że faktycznie jakieś rzeczy wyciekały w Fortnite, nie było to miesiąc przed, tylko właśnie kilka dni przed nowym sezonem i faktycznie teraz wszyscy leakerzy duzi potwierdzili, że są to legit przecieki, więc jak najbardziej można im ufać. Przypomnę, że już kilka razy tak było, że na przykład wyciekł cały karnet bojowy, czy jakaś tam mapa, czy jakieś poszczególne rzeczy i te teorie faktycznie były legitne, także osobiście wierzę, że jak najbardziej ten motyw może się potwierdzić, bo o tym motywie już od jakiegoś czasu wiemy, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że to wszystko dalej są teorie i Fortnite zawsze może coś zmienić, aczkolwiek jestem przekonany, że jeśli obejrzycie ten materiał po starcie nowego sezonu, to aż sami się zdziwicie, jak dużo rzeczy udało mi się tutaj właśnie upchnąć, które faktycznie się sprawdzą i które są dosyć legit, a które albo które się właśnie wydarzą. Jest jeszcze dużo obaw na temat nowego sezonu, jak długo będzie trwał i jak będzie wyglądała meta, niestety, albo stety motki prawdopodobnie zostaną usunięte i możliwe, że już ich nie będzie, ale również odnośnie samej mety i trwania sezonu, no to sezon możliwe, że będzie krótszy, dlatego że nawiązując do poprzedniego rozdziału, było to zrobione tak, że sezon pierwszy był mega długi, ten był właśnie mega długi, sezon drugi był krótki, trzeci był długi i czwarty był krótki, możliwe teraz będzie tak samo i fajnie jakby się to sprawdziło, bo niestety sezony, które trwają dłużej niż 2 miesiące, czyli na przykład właśnie 3, po prostu są giga słabe najczęściej i giga nudne i myślę, że się zgodzicie, no że ten sezon jakby trwał na przykład o miesiąc krócej, no byłby chyba dużo fajniejszy. Daj znać w komentarzach, a ja wam mega dziękuję, zapisz się do konkursu, łapka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, wbijaj na Twitcha, gdzie streamujemy, Instagrama i trzymajcie się, cześć, wbijajcie na inne materiały, yo!